Siema, ziomy. Mam nadzieję, że mi się mikro nagrywa. Mam taki, chyba to jest trzeci odcinek poradników, czy jakoś tak. No słuchajcie, mam do was taki pomocny filmik mały. W związku z Hero Zero, bo nagrywamy to wiecie. Dobra. Najpierw wejdźmy na stronę Hero Zero. I o co kaman? O co mi chodzi? Niektórzy nie mogą się pewno zalogować na swoje konto, bo graj za darmo. Dobra, już mi się gra odpala. Chyba swój e-mail zamarzę czy coś. Dobra, kolega do mnie pisze. I nie ma żadnego bohatera z takim adresem e-mail. Sprawdź wprowadzone przez ciebie dane. Nie, słuchajcie, nic się nie stało. Bo gdy wejdziemy na stronę główną, w ogóle macie pozdrowienia od mojego ziomka Michał Wróblewski, bo musicie, tutaj jest takie PL i to jest PL13, a jeśli macie konto na PL11 tak jak ja, to musicie <clears throat> wybrać PL11, graj teraz za darmo. Mi się od razu postać załaduje, ale wam pojawi się to samo co przedtem, tylko klikacie logowanie i wasz login i wtedy wam na 100% zaloguje, jeśli dobrze wszystko podacie, bo ja już o tym wiem coś, bo kiedyś się zesrałem prawie w gacie, bo o nie, co się stało, nie mogę się na moje konto zalogować. Tak, to jest konto moje drugie, 11 poziom. W ogóle ten mój kolega Michał ma na sprzedaż konto właśnie takie, tu macie pokazane, 176, 177 tysięcy. On chce za to albo 40 zł, Albo coś takiego. Paisafo Sea of Card. Nie wiem, co to jest. Coś takiego. Nie wiem, co to. Ale to jest jego konto. Tu ma moce jakie. Pupila ma. Psotek. Chyba to jest ten pupil, bo ja nie ogarniam. Ja mam za mały poziom, żeby mieć zwierzaka. No ale tu jest jego postać. Jego ten zwierzę. Zwierzyniec. A teraz jak sprawdzić, na jakim PL jestem? To musimy nacelować na to. To samo nam się otworzy i tu pisze nasza nazwa i nasz PL. Tu mamy nasz PL 2, 11. Żeby nie było, że coś kłamie. Wyloguj. O Jezu, co ja zrobiłem, ziomy. No przecież ja... No klikam wyloguj. Jezus Maria. Wyloguj. Boże, co to jest? Pomiń. I tu mamy TPL 11, tu nic nie pisze, ale logujemy się. Nie zaloguj się. I już nas loguje do naszej postaci. Jeśli wam pomogłem, to zostawcie kciuka w górę, czy coś tam. I do następnego odcinka Hero Zero albo poradnika. Nara!
Teraz będzie idealnie. Tak pięć w głowie mam obrany cel. Serce jak azymu drogę wskaże, nie przestaje biec. Adrenalina burzy moją krew.